Cześć, nazywam się Maciek i poprowadzę kolejny odcinek Faktogramu. Mam nadzieję waszego ulubionego programu o grach komputerowych. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Zaczynamy.
W tym odcinku będzie nietypowo. Zaczniemy bowiem od informacji, w której streścimy większość najważniejszych wydarzeń growych tego miesiąca. Wrzesień to czas, w którym otwieramy worek z przebojami. Następnie ocenimy, czego możemy spodziewać się po Shadow Warrior, który pojawi się również w tym miesiącu. Temat numer trzy to Mirror's Edge, a numer cztery to tradycyjnie recenzja. Tym razem będzie to odświeżony hit sprzed dwudziestu lat.
W tym miesiącu nie brakuje znakomitych premier, świetnych gier i promocji. Możemy być tym wszystkim przytłoczeni, dlatego w tym momencie Faktogram przybywa z dobrą radą.
Taki miesiąc w roku jest tylko jeden. We wrześniu już teraz dzieje się dużo, a będzie się działo jeszcze więcej. Na pecetach możemy zagrać już w drugą część Rome od brytyjskiego Creative Assembly. Naszą recenzję gry zobaczycie w przyszłym tygodniu. Natomiast trzeciego września z czeluści piekielnych wydostał się Diablo trzy dedykowany konsolom. Od razu uspokajamy, konwersja daje radę. Od czwartego września w sklepach możemy dostać długo oczekiwany tytuł Killzone Najemnik na przenośną P S Vita. Pierwsze recenzje budują obraz najlepszej jak do tej pory gry na handhelda Sony, a już na pewno najładniejszej. Natomiast dwunastego września wreszcie zagramy na pecetach w symulację współczesnego żołnierza, czyli w grę Arma trzy. Absolutnym numerem jeden tego miesiąca będzie na pewno G T A pięć. Gra pojawi się siedemnastego września na PlayStation trzy oraz Xboxie trzysta sześćdziesiąt. dwudziestego i dwudziestego czwartego września. Warto zapamiętać te daty, bo właśnie wtedy na rynku zadebiutują nowe odsłony Pro Evolution Soccer i FIFA. W jednym z faktogramów spróbujemy wyłonić zwycięzcę tego pojedynku. Wiele wskazuje na to, że w tym roku większe szanse na sukces ma symulacja od Konami. Usłyszeliście tytuły tych największych i najbardziej oczekiwanych produkcji miesiąca, ale we wrześniu świetnych gier może być więcej, dlatego śledźcie faktogram i zerkajcie na pasek u dołu ekranu.
Już w tym miesiącu będziemy mogli zagrać w remake słynnej niegdyś produkcji Shadow Warrior, za którą odpowiada polskie studio Flying Wild Hog. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, będzie to kolejny przykład na kunszt polskiej myśli deweloperskiej.
W tym miesiącu zadebiutuje także Shadow Warrior, kolejna produkcja Made in Poland, która ma szansę powalczyć o dobre miejsce na listach sprzedaży. Shadow Warrior będzie odświeżoną wersją hitu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Autorzy świetnie przyjętego Hard Reset, warszawskie studio Flying Wild Hog, udowodnią, że można stworzyć F P S-a, w którym walka bronią białą może się naprawdę podobać. Jako Lo Wang będziemy ciąć kataną demony i potwory z innego wymiaru, a gdy znudzi się nam dekapitacja przeciwników, rozpętamy piekło pociskami z broni palnej. Shadow Warrior wyląduje dwudziestego szóstego września.
Wciąż czekamy na oficjalną prezentację drugiej części Mirror's Edge. Tymczasem w sieci możemy zobaczyć film, który równie dobrze mógłby być prezentacją rewelacyjnego parkouru, jak i zwiastunem next-genowego Mirror's Edge dwa. Bohater z zaskakującą łatwością i zwinnością wspina się po gzymsach, skacze po dachach, spaceruje po parapetach i robi to wszystko w stroju podobnym do ciuchów, jakie miała na sobie główna bohaterka gry. Rezultat jest rewelacyjny. Twórcom należą się brawa na stojąco.
Dobrze, gdy producenci gier sięgają po klasyczne produkcje, by je odświeżyć, upiększyć i gdzieniegdzie usprawnić. Gorzej, a nawet bardzo źle, gdy efekt takich zabiegów jest zgoła odwrotny.
Flashback H D to, jak się okazuje, marna podróbka klasycznego hitu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dziwne, bo za cały projekt odpowiadali w głównej mierze ci sami ludzie, którzy wymyślili oryginał. Programistom przybyło lat, doświadczenia, ale jak się okazuje, ubyło pomysłów i wyczucia. W nowego Flashbacka gra się fatalnie. Tytuł, który teoretycznie ma wszystko, czego do sukcesu potrzeba, czyli Unreal Engine na pokładzie, nowoczesne podejście do tematu, profesjonalne filmy przerywnikowe, w rezultacie okazuje się być krokiem wstecz. Znowu sterujemy agentem specjalnym Konradem Hartem, który próbuje odzyskać swoją pamięć, a przy okazji uratować świat przed zagładą. Scenariusz, który był podstawą przeboju z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, został nieco rozbudowany, skutkiem czego historia przestała być intrygująca, a stała się pusta i łatwa do przewidzenia. Tej warstwy gry nie poprawia też na nowo scharakteryzowana postać głównego bohatera, który nabrał mięśni kosztem zmniejszenia powierzchni mózgu. Bohater biega, skacze, strzela i naciska guziki, ale najlepsze jest to, że wszystko robi źle. Biega pokracznie, skacze koślawo, strzela powoli, a guziki naciska tylko wtedy, gdy ustawimy postać dokładnie tam, gdzie powinna stać. W ogóle różne błędy i niedociągnięcia mają miejsce przez całą grę. Najgorsze jest to, że momentami w ogóle tracimy kontrolę nad postacią, która nie chce iść ani w lewo, ani w prawo. Na otarcie łez mamy jeszcze oryginalną wersję Flashbacka, która znalazła się w zestawie z grą. Jednak jakimś cudem producentowi i tę grę udało się zepsuć. I dlatego oceny nowego, starego Flashbacka nie mogły być inne. Gamezilla nie miała litości i nowej produkcji francuskiego studia wlepiła trzy punkty na dziesięć. Lepszą, ale wciąż słabą szóstkę wystawił Eurogamer. Podsumowując, mocno odradzamy granie. We wrześniu będzie cała masa dużo lepszych i nie tak aż nieudanych produkcji.
I to już koniec, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek Faktogramu. Sprawdzajcie naszego Facebooka, dlatego że coraz częściej pojawiają się tam ciekawe, atrakcyjne konkursy. Ja ze swojej strony zachęcam bardzo gorąco. Widzimy się już niebawem. Cześć!